Cześć, witam Cię już w drugim odcinku Co na półkach. Dzisiaj chciałam pokazać Tobie, jak wyglądają półki dla moich prawie czterolatków i również korzysta z nich Agatka, która ma 5 lat. No i oczywiście buszuje Judytka. Zacznę od strony lewej. Tak wygląda tutaj cały regał. Mamy roślinkę. Obok roślinki mamy tutaj dzbanek z wodą, tak by można było roślinkę podlać. Tutaj mamy memo. Jest ono tutaj dosyć wysoko, daleko, <laughs> żeby Judy tego nie porozwalała. To jest memo z sklepu Różowa Wieża i to są właśnie zwierzęta leśne. Ponieważ u nas jest teraz zima, mimo że jest fajne słońce jak na wiosnę, to jest nadal zima i mamy taki temat zwierząt leśnych, pingwinów i tak dalej. Tutaj mamy aktywności do wycinania. Tak jak widzicie, są już wyeksploatowane bardzo. Franio tutaj codziennie sobie ćwiczy i wycina. Także oczywiście wiadomo, <laughs> z różnym skutkiem. Czasem dobrze, a czasem jest wkurza się, bo na przykład mu coś nożyczki nie działają, ale nieważne. Tutaj mamy aktywności z wycinania. Te aktywności możecie pobrać, gdy zakupicie magazyn Kukumag. Także zawsze w moim magazynie będą takie aktywności, takie bardzo ładne do wycinania, a później wykorzystujemy te resztki do tego, że dzieci robią jakieś prace plastyczne. Kolejna aktywność też jest z magazynu, a raczej można też ją osobno kupić u mnie w sklepie. To są takie karty do nauki matematyki, do nauki przeliczania. Już Wam pokazuję, o co chodzi. Mamy dwa etapy trudności, pierwszy i drugi. I tak, dziecko ma za zadanie markerem, takim suchościeralnym, napisać cyfrę i tutaj może narysować kropki bądź jakimiś kamyczkami, muszelkami, czym, co tam macie, żetonami, położyć odpowiednią ilość, ile jest pingwinów, tak? Mamy tutaj 1, tu mamy 0 pingwinów, 3, także widać, że dzieci korzystały z tego, nie jest to wszystko dokładnie <laughs> zmazane. Tutaj mamy 9 pingwinów, tutaj kropkami właśnie zaznaczali. Także to jest ten etap, kiedy właśnie dziecko uczy się tego znaku, jak on wygląda dokładnie, tak? Mamy to spięte, teraz tego nie zepnę, bo <laughs> ciężko mi jedną ręką, takim właśnie wsuwanym spinaczem.
I tutaj mamy takie coś, ale już bez cyfry. Tak, czyli to jest drugi etap, to jest bez cyfry. I z tyłu, jeżeli nie wiecie, skąd ten stojak, to jest stojak, słuchajcie, chyba na talerzy czy na pokrywki, już nie wiem, z Ikei, za jakieś grosze kupiony. Tutaj mamy markery suchościeralne, tutaj są te markery, a tutaj mamy taką tablicę, którą zrobiłam, gdzieś, słuchajcie, na Instagramie podpatrzyłam, zrobiona z kartonu, dzięki z która możecie pracować z tą tablicą, jeżeli dziecko nie będzie pamiętało, jak wygląda cyfra 9, tak, to sobie może policzyć koraliki, czy może sobie od góry policzyć do dołu i sprawdzić, jak pisze się, jak wygląda ta cyfra 9, żeby ją napisać. Nie wymagamy na dzieciach, by cały czas pamiętały wszystko, tylko mogły coś sprawdzać. My też różne informacje sprawdzamy i dzięki temu utrwalamy no, te informacje. Dokładnie tak jest. O, widzicie, udało się. Także ten stojak super to wszystko tutaj organizuje. Wszystko mamy, nawet dziecko jak chce, to sobie może to wziąć i z tym pójść do stolika. Druga sprawa, którą zrobiłam ze względu na Judy, ponieważ uczymy się tutaj pisać cyfry i litery. Mamy tutaj żłobiony alfabet z Pilch i jest to taki dziwny żłobiony alfabet, ponieważ jest to czcionka tak zwana Schreibschrift niemiecka. Można kupić taki niemiecki alfabet również u Pilcha, mają ograniczoną liczbę sztuk. Tutaj narysowałam <laughs> uśmieszek. Tak, i to jest miejsce, gdzie Judy raczej dostępu nie powinna mieć, czyli kreda, którą ona uwielbia jeść, i gąbka, tak jak widzicie. Dorwała się do niej. Oczywiście nie zjadła, tylko wypluwała. Tu mamy też taką małą gąbkę. Judy! Tak, właśnie. Gąbka to jest to, co Judy lubi. Gąbka, zazwyczaj ją namaczamy, dlatego też dałam jakieś dodatkowe pudełeczko, ponieważ to by się pewnie zniszczyło. I tutaj mam przyklejony kawałek takiego czarnej takiej tablicówki. Można to kupić gdzieś w marketach. Nam się przydało do robienia jakichś tam innych tablic, także cały czas to używamy. Tutaj właśnie są ten alfabet Pilch i tak stawiamy to sobie, czy na stoliku, opieramy o ścianę i dziecko sobie ćwiczy. Najpierw wodząc palcem po literze, pisanie alfabetu. Kolejna sprawa to plakat z pingwinami na takim stojaku. Zobaczcie, to jest stojak z Dreweksu. Bardzo fajnie to wygląda. Tutaj również mamy roślinkę. Ważne jest, żeby do tych półek zawsze dodawać jakiś element taki dekoracyjny dzieciom, żeby to nie były <laughs> tylko takie suche aktywności. Ale również to jest też dekoracja, jednocześnie możemy sobie sprawdzić, jakie są gatunki pingwinów. Tutaj mamy cyfry szorstkie. Dzieci również mogą sobie je wziąć Wraz z tą tacą, z tym pojemnikiem i również ćwiczyć to, jak się je pisze. A tutaj mamy takie puzzle z ciągiem liczbowym i mamy od 1 do 9. To jest taka tablica kontrolna, czyli wydrukowałam to dwa razy i od 1 do 5. Czyli najpierw ćwiczymy oczywiście z dzieckiem od 1 do 5, a później od 1 do 9. Mam to na razie w ten sposób gumkami, ale również fajnie by zagrał tutaj taki jakiś pojemnik, stojak, gdzie można by było to włożyć. My na razie nie mamy. Ok, teraz przeszliśmy kondygnację niżej. Tutaj mamy różne gry i puzzle w jednym miejscu skoncentrowane, ponieważ ciężko by było je wyeksponować pojedynczo. Powiem szybko, co to jest. To jest Kapitan Nauka, zawody, taka książeczka. Wybaczcie, ale jeżeli chodzi o podłogę, to u nas niestety bardzo się szybko kurzy, mimo porannego mycia podłóg. Tutaj mamy, o, Judytka pokaże. Tak, mamy takie po prostu karty, gdzie są opisane różnego rodzaju zawody, a z tyłu jakby atrybuty tych zawodów. I to jest z Kapitana Nauki. I co jest fajne, no po prostu to jest do rozwijania słownictwa. Tak naprawdę. Taka fajna książeczka. Bardzo fajna, jeżeli chodzi o, na przykład można zabrać w podróż. Kolejna rzecz to są układanka malucha zwierzęta morskie między 1 a 3, między pierwszym a trzecim rokiem życia. I tak naprawdę moje dzieci sobie świetnie z tym radzą. Jednak chłopcy mają obecnie taką fazę na liczenie. Przeliczają wszystko, więc idealnie ona nam się sprawdza do tego, że oni układają te puzzle i później liczymy wszystkie kraby, morsy i tak dalej. Janek szczególnie bardzo lubi i to też jest z Kapitana Nauki. Mamy Memo Dinozaury, również z Kapitana Nauki. Bardzo wciągam moje dzieci. Są też nazwy dinozaurów, ale myślę, że szerzej pokażę to, bo chciałam zrobić taki post o pomocach, a raczej takie Kuku TV o pomocach z dinozaurami. Tutaj mamy, to jest zabawka z dzieciństwa, taka gra z dzieciństwa moich chłopców. Oni sobie po prostu, to jest akurat kupiona w Niemczech. Oni sobie po prostu tutaj ustawiają domki i mają różnego rodzaju takie autka i sobie tworzą takie jakby miasto. Służy to do zabawy, ćwiczymy też dzięki temu, później można takie miasto ustawić. Ćwiczymy dzięki temu też takie słownictwo typu, że koparka jest za domkiem, przed, obok i tak dalej. I po prostu też dzieci się tak swobodnie bawić. Co? Chcesz otworzyć, Judytko? Już Ci pomogę. Kolejna gra. Dlaczego ryba w stawie pływa? Z wydawnictwa Palatum. I mamy po prostu, to jest taka gra rodzinna. Bardzo fajne jest to, jak wyjmiecie te wszystkie elementy, to możecie je... Już Ci otworzę, Judytko. Proszę, tak, to jest właśnie takie profesjonalne, słuchajcie, nagrywanie. Profesjonalne studio, my tutaj profesjonalnie wszyscy podchodzimy do sprawy, nie, Judy? No. I można, jak wyjmie się te wszystkie elementy, to można to postawić i jeden gracz ma z jednej strony karty, drugi z drugiej, także bardzo fajnie można to wszystko sobie ustawić. I tutaj są zagadki opisane takim wierszykiem. Ja czasem zmieniam, na przykład coś tam było, że słodzi się herbatę cukrem, to ja tam zmieniłam syropem daktylowym, <laughs> jakieś takie śmieszne są czasem rzeczy, ale generalnie są bardzo fajne te zabawki, zagadki, nie zabawki, tylko zagadki. I można się fajnie naprawdę tak rodzinnie bawić. No i powiem Wam tak, pięciolatka daje radę, ale również moi chłopaki, którzy mają w marcu, będą mieli 4 lata, tak? Czyli za miesiąc. Także no jestem w szoku, że dają radę z tymi zagadkami. Nie ze wszystkimi, ale ogólnie to bardzo fajnie. Dobra, Judy, tutaj zrobisz imprezę, tak? Super. Mimo imprezy przechodzimy dalej. Przechodzimy dalej. Więc tak, ponieważ wszyscy myślą, że moje dzieci nie mają zabawek normalnych, mają, słuchajcie, tu mamy koszyk z autkami, z policją, ze strażą pożarną. I tak, jest policja niemiecka, jest policja polska, jest karetka pogotowia. Mamy, bardzo fajne są różnego zabawki z Green Toys. Możecie je nabyć w Nilo Club. Właśnie oni sprzedają te zabawki, są super, bo to jest plastik z recyklingu. Jak widzicie, nasz został nasmarowany jakimś kremem. <laughs> No. Tutaj też z Nilo Club mamy taką drogę gumową Way to Play. Zdecydowanie mamy za mało elementów, ponieważ chciałoby się, mamy 30 czy 16 elementów, nie wiem. No, za mało elementów jest. Także jeżeli będziecie kupować, to polecam Wam, żeby było dużo elementów, żeby można było o wiele więcej budować. I mamy tutaj takiego różnego rodzaju autka. Jeszcze część autek chłopaki mają u siebie w pokoju. Tutaj mamy taki, tak, traktor. Jest to firmy, którą po niemiecku się mówi Ziku, a po polsku Siku. Dokładnie tak to się nazywa, tak? I one są fajne, bo są metalowe, słuchajcie. To jest wszystko z metalu wykonane. Także są dosyć porządne. Tutaj jest guma, wszędzie jest metal.
No, to jest plastik, ale tutaj wszędzie to jest metalowe. Tutaj mamy jakieś autko z second handu, a to też kiedyś kupiony taki walec kata. I co tutaj jest w tym koszu? Oprócz tego, że Judy wsadziłaś tutaj zająca. Tak, to ty? <laughs> Okej, Judy. Rozumiem. Je się zająca. Mamy tutaj takie klocki Lindex i one nam służą do tego, że dzieci bardzo często budują z nich różnego rodzaju drogę, garaże, właśnie do autek, więc bardzo często je mamy właśnie na półce, żeby dzieci mogły sobie z nich również budować. Kolejna rzecz, trochę nie po kolei <laughs> idę, sorry. To jest układanka taka logiczna ze Skumaj to. Mamy tutaj układankę, tutaj się wyjmuje, a tutaj jest po prostu, są różnego rodzaju układy, tak? Czyli dziecko sobie wybiera, jaki chce układ ułożyć, wywala to wszystko zazwyczaj i po prostu później układa. Zasada jest taka od lewej do prawej, od lewej do prawej. Tak, jest to układanka, można powiedzieć, że to są układanki tak zwane lewopółkulowe, czyli szczególnie polecane dzieciom z jakimiś problemami rozwoju mowy, ale nie tylko. Bardzo fajne. Dzieci je lubią <laughs> ze względu pewnie też na te kolory. Tutaj mamy, też jest nowość, także dzieci dopiero co to doświadczają, firmy Isani Handmade. Robi to taka bardzo fajna mama, która robi właśnie sama różnego rodzaju zabawki, tworzy taki sklepik i ma, ja kiedyś chciałam coś takiego sama zrobić, ale oczywiście przy czwórce dzieci to nie ma się aż tyle czasu, także można to zakupić u niej. I teraz tak po prostu dziecko wsadza sobie dłonie, no i mamy za zadanie zgadnąć, co jest w środku, tak? Tam na przykład mamy jakiś kawałek, oj, widzicie? Kawałek mamy pióra, mamy jakąś tam korę i tak dalej. Czyli takie doznania po prostu sensoryczne. Kolejne rzeczy. Przechodzimy teraz rozwój słownictwa. Mamy kartę, pudełko z firmy Różowa Wieża. Tutaj mamy karty z pingwinami. Tutaj mamy nazwy pingwinów, karty. Są to tak zwane karty trójdzielne do... O, tutaj widzicie, mam trochę przełożone. Do rozwijania słownictwa, do nauki nazw pingwinów. I te karty również możecie zakupić wraz z magazynem Kukumag albo też bez niego. Właśnie do nauki właśnie pingwinów. Tutaj mamy figurki safari z tych pingwinów, ale nie jestem jakoś szczególnie zadowolona, bo niestety one idealnie nie przypominają tego, jak powinny wyglądać <laughs> niektóre gatunki. I ja jak z Jankiem próbowaliśmy dopasować, to Janek się wkurzał, że przecież tak nie wyglądają te niektóre pingwiny. Kolejno, dziękuję Judy, dziękuję. Tak. Dziękuję. Więc tak, kolejno mamy Mamy karty już docelowo z firmy Różowa Wieża ze zwierzętami leśnymi. I tutaj mamy właśnie lisa, dzika i tak dalej. I na hasło Kukumag poleca macie na wszystkie produkty z Różowa Wieża rabat, także serdecznie Wam polecam. Są to bardzo porządnie wykonane karty. Kolejna aktywność jest to aktywność tropy. Również można zakupić u mnie w sklepie cały pakiet tych aktywności. Słuchajcie, dzisiaj Wam nie pokazuję wszystkich. A są tam również gry, bingo z pingwinami i tak dalej. I na czym tutaj to polega? Polega to na tym, że macie kartę. Dzięki Judy, naprawdę atrakcje tutaj mamy niezłe. Mamy karty właśnie ze zwierzętami i mamy dopasować do nich ślady zwierząt. Z drugiej strony ja narysowałam kontrolę błędu dla dziecka, czyli dziecko może sobie sprawdzić, czy dobrze dopasowało te ślady. Oprócz tego mamy takie, już nawet powiem Wam, że nie pamiętam skąd to mam, dopasuj tropy zwierząt. Tu jest takie kółko i właśnie mamy również kontrolę błędu różnego rodzaju właśnie znaczkami, figurami i kolorami, <laughs> przepraszam. I tutaj również się kręci i dopasowuje się tutaj tropy. Oprócz tego aktywność, żeby sprawdzić, jakie tropy mają zwierzęta, mamy tutaj w koszyczku. Słuchajcie, również większość z tych figurek jest ze sklepu Różowa Wieża. Tutaj mamy tak, zająca, jelenia, mamy jeża. Może, o, tak, możemy sobie właśnie również w ciastolinie. Mamy tutaj przygotowaną domowej roboty ciastolinę w zamkniętym szczelnie opakowaniu i również tacki. A z boku, o, tutaj widzę, że Judytka dała ten <laughs> autko. Mamy stolik ze sklepu Kukumag, tak by dziecko od razu mogło sobie tą aktywność przenieść wraz z tymi zwierzętami. I <laughs> bardzo mnie ucieszyło, bo zanim zdążyłam w ogóle dzieciom powiedzieć, to Agatka od razu wykombinowała, że zrobimy ślady tych zwierząt. Czyli położenie tego tutaj obok tego jakby zasugerowało jej już i te ślady plus aktywność ze śladami zasugerowała jej, że można zrobić taką aktywność samodzielnie. Dobrze, przebrnęliśmy już przez wszystkie półki, teraz przechodzimy do ostatniej. I teraz mamy już typowe pomoce Montessori, czyli tutaj mamy walce kolorowe. To są tak zwane pomoce z działu sensoryki. Zobaczcie, to są właśnie takie kolorowe walce.
I one odpowiadają również cylindrom do osadzania. I to jest też pomoc z działu sensoryki. Bardzo fajna pomoc dla dzieci. I teraz tak, rozwinięcie. Tak naprawdę pomoc, jeżeli chodzi o cylindry, opisałam na blogu, jak z nimi pracować, a pracę z tymi kolorowymi walcami to są w ogóle pomoce dla dzieci w wieku przedszkolnym i praca z nimi jest opisana na kursie Montessori dla rodziców, o pomocach Montessori dla rodziców. Jest to kurs online, także jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam, ponieważ wytłumaczenie teraz w dwóch zdaniach, jak z tym pracować, jest ciężkie. I mamy takie zwane ze sklepu chyba szycie Montessori, ale domowe Montessori też mają ten, taka po prostu, taki do zasłonięcia oczu. I Agatka pracuje w ten sposób, że ma zasłonięte oczy i układa te cylindry, co wcale nie jest taką prostą sprawą. I teraz tak, kolejna pomoc nam się jeszcze ostatnia zmieściła do małej motoryki. Jak już widzicie, jest trochę... <laughs> Tutaj widzę, że ktoś już poprzekładał to wszystko wczoraj. Do małej motoryki, czyli szycie. Mamy plastikową wełnę, która jest... Wełnę, przepraszam, plastikową wełnę, super. Mamy plastikową igłę. Mamy takie wielkie drewniane guziki i dziecko ma za zadanie właśnie przekładać te guziki. No to jest bardzo fajne ćwiczenie małej motoryki. I jest to ze sklepu Isani Handmade, to samo, ten sam sklep, z którego jest ta zabawka taka sensoryczna do wkładania rąk. No, to udało się nagrać. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Po poprzednim filmiku z półkami Judytki widziałam bardzo duże zainteresowanie, także mam nadzieję, że rozwiałam Wasze wątpliwości, jak wyglądają te nasze półki. I półki zmieniamy różnie. Czasem jest tak, że to jest raz w miesiącu, a czasem po prostu szybko ściągam jakieś pomoce, bo widzę, że jest zainteresowania brak, bądź po prostu dzieci dają mi znać, że chcą coś innego przynieść. Same nawet przynoszą coś na półkę z naszego schowka i mówią, że chcą się tym i tym bawić. Tak zresztą było z tymi grami, które tam są. Tak naprawdę ja położyłam tylko grę tą z tymi zagadkami, bo to jest nowość u nas. A resztę mamy na regale z książkami również różnego rodzaju gry. No i oni to sobie jakby zaproponowali, że chcą się tym bawić teraz. Także to była ich decyzja. No, mam nadzieję, że Wam się podobało i pozdrawiam Was, życzę miłego dnia, cześć.